Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z gry The Walking Dead. I cóż, próbujemy właśnie uruchomić, to jest tajemnica pociągu. Tutaj mamy zebrać rdzę. No dobra, czyli rdzę może spróbujemy zebrać tym? Nie do końca tak naprawdę wiem, co mamy zrobić tutaj, bo chcę odłączyć wagon. Jak odłączyć wagon? Nie mam pojęcia zielonego, no nie? No i w ogóle, chyba naszym zadaniem jest teraz przepytać, co zrobić z Lily, która zabiła tamtą dziewczynę, Carmen ona chyba się nazywa, czy jakoś tak, no nie, nieważne. Zamordowała zimną krwią. No i Duck został w ogóle ugryziony, także taka ciekawostka, jeżeli ktoś nie oglądał. No i teraz mamy zablokowaną drogę w trasę, no i musimy tutaj coś tutaj mamy wykombinować, co nie? Czyli to ani drgnie, zanim będę musiał pozbyć się rdzy innego badziewia.
It's stuck. You need a bunch of force to break away all this rust and whatnot before I can pry anything free.
Ale jak tego się kurwa pozbyć? Halo? Nie mam pojęcia na tę chwilę. Dobra, no to musimy stąd wyjść, niestety. O tu, dobra. Wracamy się do gromadki wesołej. I idziemy do ludzi. Więc porozmawiajmy. Spójrz na blacha. Ale spoglądałem na blachę, czyli to mi nic nie da tak naprawdę. Idziemy sobie tutaj. W ogóle to jakaś skrzynka jest. Z Benem rozmawialiśmy, porozmawiamy z Clementine, czy wszystko w porządku.
Hey, Clem.
Hej Clem.
What are you going to do with Lily?
Co zrobicie z Lily? Nie mam pojęcia.
I don't know.
Nie mam pojęcia. Coś trzeba będzie zrobić, ale nie wiem co.
Something, I suppose. I don't know what we can do.
She killed her.
Zabiła ją.
Yeah, it's horrible.
Tak. To straszne. No ale no, kiedy, nie wiem, wspomniałem chyba w poprzednim odcinku, czy w jednym z poprzednich odcinków, znaczy w poprzednim odcinku. No nie ukrywajmy, ale no...
Here, I found these, if Duck's up for it.
Thank you. That's very thoughtful. He isn't fussy, you know.
What?
Co?
Most kids, they're really fussy about what they'll eat.
Większość dzieci jest wybredna co do jedzenia.
Hate vegetables, that kind of thing.
Przykładem cierpią warzyw.
Not Duck, huh?
Ale nie tak, co?
No.
Nie.
The most trouble I ever have is making him use a fork.
Najwięcej problem ma z zakłonieniem go, żeby jadł widelcem.
Thank you, Lee.
Sure.
Dziękuję, Lee. Jasne. Karol przecież też zabiła, tak?
How's Duck?
Co z Duckiem? No nie przeżyje niestety, nie wiem.
I don't know.
Jest zmęczony.
Tired, which could mean a lot of things, right?
To może znaczyć cokolwiek, prawda?
Yeah, his body's probably fighting whatever's in it.
Tak, jego rdzeń ciągle walczy.
Exactly.
Dokładnie.
Have you heard anything out of Lily in there?
Lily coś mówiła?
Not a peep.
Ani słowa. Może się zabiła.
I don't like that.
She's probably in shock.
Nie podoba mi się. Pewnie jest w szoku. Zrobiła coś okropnego.
She did a monstrous thing.
No.
Has Clementine said anything to you about Carly or Duck or anything?
Czy Clementine mówiła cokolwiek o Carl albo Ducku? Martwię się o nią.
I'm worried about
No.
Nie.
That little girl is a puzzle.
Jest dla mnie kompletną zagadką.
her. Yeah, she is.
To prawda.
Poor Carly.
Biedna Carly. Boże, kiedy ten dzień zleciał?
God, where did yesterday go?
I don't know.
Też nie wiem.
Are you okay?
Wszystko gra?
I know you were fond of her.
Wiem, że ją lubiłeś. Właśnie.
I was.
Wiesz, to nie jest czas na romanse, ale...
This isn't any time for, romance, but yeah. I was fond of her, yeah.
Lubiłem ją, to prawda.
Anyway, let me know if anything changes here.
Daj mi znać, jakby coś się zmieniło.
Is Ken all right? What is he doing?
Co robi Ken? Nic mu nie jest?
He's put his mind to figuring out the train.
Skupia się na robieniu pociągu.
What about you?
A ty?
Same thing, sort of.
Nic nowego, chociaż znalazłem instrukcję, ale nie możemy ich odczytać.
I found some instructions, but I can't read them.
Oh, well, I'm sure someone can help you.
Na pewno ktoś ci pomoże. Ej, instrukcja. W sumie?
There's a notepad on the train. Do you have any pencils or anything in your pack?
Masz jakieś coś takiego w plecaku?
No, I wish. Maybe in the RV.
Niestety, może nie. Może w kempingowcu?
What do you need it for?
A po co ci ołówek?
There used to be something written on the notepad that I need to know about.
Muszę dowiedzieć, co było napisane na notatniku.
Well, if you're not using it, I'd take it.
Jeśli to nie potrzeba, wezmę go.
I'm out of paper, and there's all sorts of new leaves around here.
Skończył mi się papier. A dookoła jest mnóstwo nowych liści. Dobra, czyli chciał czy nie chciał. Idziemy do kempingu. No i gdzie jest Lily? Gdzie jest Lily? Gdzie jest Lily? Ej, kurwa, ja nie chciałem wyjść, halo. Co ty robisz, gościu? Czemu nie mogę w szafkach grzebać? O, tu coś jest. Ołówek, okej, czyli już mamy pół biedy.
I'm leaving.
Zostawiam was. Ani kroku.
Don't move.
Ani kroku.
Don't you fucking move.
Ani kurwa drgnij.
I'm not going to hurt you. Come with me.
Nie zrobię ci krzywdy. Jedź ze mną.
We could take the RV right now.
Możemy odjechać. Zostawię kluczyki.
He left the keys in it.
No way.
Nie ma mowy.
Didn't think you would say yes.
I can't let you take the RV. Don't be crazy.
You're not letting me take it.
Nie pozwolisz mi odjechać.
Sorry, Lee. I really am.
Przykro mi, naprawdę. O kurde. Ej, no to... Nie dość, że...
Holy shit!
Kurwa, odjeżdża naszym wozem.
She's stealing the RV!
Lily!
Ale lipa, wracaj tu, suko.
Come back here, you crazy bitch! Fuck!
Kurwa, stój.
Stop!
Tajemnica pociągu i złodziejska suka.
Let's focus on the train.
Skupmy się na pociągu. No właśnie. Ale wszystko się...
Well, we're fucked if we don't figure out how this thing works.
Będziemy mieć przejebane, jeśli się nie uruchomi pociągu.
Can't spend the night out here.
Nie możemy tu spędzić nocy. Kurde, z nim jest kiepsko tak naprawdę. Halo.
Duck is still sick, you know. We need to get to the city, the coast.
Musimy dojechać do miasta, na wybrzeże. Czyli nie chciałem z nim jechać. Ej, bo... Dostałem laga. O, już nie mam laga. Co to miało znaczyć w ogóle, ty? Czekajcie, bo klawisze mi się popieprzyły. Dobra. Tam była broń, tam było wszystko. Kurczę, co za typiara w ogóle, złodziejska. Dobra, wchodzimy do niego teraz. Nasz kolega sympatyczny. No i ołóweczkiem sobie smarujemy to.
Perfect.
You can read it now?
Możesz to teraz odczytać?
Yeah, should be able to just follow the steps to get the engine on.
Tak.
Sounds good.
Brzmi nieźle. Co ty gadasz? 6. Rozruch silnika, dół, dół. Coś tam góra. I gdzie to jest? Gdzie to powinno być? To tu, tak? Czekajcie. 6. Aha, czyli to w ten sposób. Dobra, poczekajcie. Jak to notatkę przeczytać? Jak to notatkę teraz wyjąć?
We got a problem.
What?
Jaki?
We still got the rest of the train attached to us back there.
Shit.
Kurwa.
I tried to yank the pin out, but it won't budge.
Promoczymy, ale nic z tego.
Well, we ain't going anywhere until it does.
W takim wypadku nigdzie nie ruszymy. Ej, no. Jak to teraz? Bo nie wiem, jak tu notatki wyciągać, halo. <clears throat> Ej, ale lipa. Co ty gadasz? Jak to się wyciągało notatki? <laughs> Jaki ze mnie debil. Ej, dobra, czekajcie. Zróbmy tak. Nie wiem. Ustrzelmy to jakoś. Tu to było. Wiem, że to na pewno były oba na górze. Włącznik. Kurwa. To tak? Nie wiem. Halo. Poczekajcie. Ustawienia. Sterowanie. Wybierz opcję drogą. Akcję. Wybierz akcję. Wybierz 1, 2, wybierz opcję. Okej, dobra.
No halo, no. <laughs> Ale jestem zjebany, ludzie. Dobra. Nie mam pojęcia teraz, jak uruchomić jak użyć notatnika, wiecie? Także... Aha! O kurwa, ale ze mnie debil! 6, dół, dół, góra, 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 dół, góra. Dobra. O, nie to. Dół, góra, góra. Nie to. Dół, dół, góra, góra, góra. Dół, góra? Tak to chyba powinno. Kurwa, nie to, debilu ty! Tak. I to chyba powinno być tak. Tak.
Son of a bitch! Whatever you did lit the dash up.
Włączyłeś tablicę rozdzielczą. Właśnie.
So far, so good.
Póki co jest dobrze. Dobra, teraz lecimy dalej. Dobra, w ten deseń. Piątka. Pokrętło poprzez i pokrętło do dołu. Kurde, no nie to. Czemu ja naciskam escape? Nie to. Piątka, czekajcie. Czyli tu. Dobra.
Now we're talking.
O to chodzi. No i teraz lecimy dalej. Dziewiątka poprzed. Aha, dziewiątka w lewo, po czym w prawo? Dobrze? Dobrze. A gdzie tu jest dziewiątka? Ósemka. Ej, a gdzie jest dziewiątka? O, to jest pytanie. A dziewiątka to nie będzie 1, 2, 3, 4, tak? Dobra, dziewiątka to chyba będzie tam. Mi się wydaje, ale pewności nie dam. Czy to będzie... Nie, to nie będzie, to jest tylko włącznik chyba tutaj, tak? No, nie, jest. Tak. Po czym dajemy w drugą stronę, czyli tak. Voila!
Holy shit! We're golden!
O kurwa, udało się!
What about Duck?
A co z Duckiem?
What about him?
Co z nim?
Look, Kenny, it's something we're gonna have to deal with.
Słuchaj, Kenny. Będziemy musieli się tym zająć.
Did you not hear Cat?
Nie słyszałeś, Kat?
We don't know shit, Lee.
Gówno o tym wiemy, Lee.
Let's fucking enjoy this.
Cieszmy się tym, co mamy.
Mom, let's see if she'll move.
No ale halo. Zabiłeś ojca Lili, bo było ogromne prawdopodobieństwo, że się...
It's all yours.
Co ja mam z tym zrobić? Co ty chory? A, no dobra, no.
Damn it!
Kurwa.
Of course. We're still attached.
Jeszcze tamte wagony.
Can you go find out where we're stuck and get us unstuck?
Yeah.
No to wszyscy wiemy, w którym miejscu jest ten problem, tak? No ale chodzi o sam fakt, że nie mogę pozbyć... Ej, w sumie jeżeli on ruszył, no to rdza poszła w cholerę, co nie? Czyli teraz odepniemy ten rozwalony pociąg. Ten wagon. No kurde, toż to proste w sumie teraz, tak się wydaje. Dobra, lecimy tutaj. No i teraz, dawaj, lecimy tutaj. Dobra, rdza poszła w cholerę. Tak, poszło.
There.
W końcu.
Hey, Kenny, we're loose.
Kenny, odłączyłem nas. Pakować się do wagonu, tylko zamykajcie drzwi. No i znowu mam laksa jakiegoś, dobra. O! Coś jest nie tak.
You touch any of my stuff?
Chociaż moje rzeczy? A to co jest, kurde?
I took the map of the train routes.
Wziąłem mapę teraz pociągów. W porządku, możesz się zatrzymać.
That's fine. You can have that.
Really?
Serio?
Yeah, I got 'em all right up here.
Mam je wszystkie tutaj. Okej.
I guess it's no worse for wear. Name's Chuck.
Jestem Chuck.
Charles, if you fancy.
Jeśli mów mi Charles Lee.
Lee.
That your crew outside?
To twoja ekipa?
Yeah.
Tak.
And the guy up in the cab.
A gość w kabinie?
Him too.
Też.
I saw you walking through here and thought about scaring the pants off you.
Widziałem, jak się tu szwędasz i pomyślałem, że napędzę ci stracha.
What?
Co? Ale jakoś nie mogłem się do tego przemóc.
But I couldn't force myself to do it.
You're still kind of freaking me out.
Train folk will do that.
Tacy koleże, a wszystkich na zewnątrz już poznałem.
Already met everyone outside. They all warmed to me right quick in direct sunlight.
Okej. Czy to będzie nasz nowy członek grupy?
You met Chuck.
Yeah, I did.
It's so nice to meet someone normal for a change.
He gave us candy.
Da nam słodycze, Benowi też.
Ben too.
Ben, ty stary chuju. <laughs>
Welcome.
Witaj.
Thank you.
Dzięki.
You met Kenny?
Sure did.
Poznałeś Kenny'ego? Tak. Lubi podróżować, tak samo jak ja.
Man shares my love of the road.
That's for certain.
Racja. No młody się zmienia, no.
I'm awful sorry your son's not feeling good.
Przykro mi z powodu twojego syna.
I appreciate your concern.
Dziękuję za troskę.
Well, with a little TLC, I'm sure he'll be fit as a fiddle in no time.
Dobra opieka pozwoli mu szybko stanąć na nogi.
And I can offer y'all whatever I got, although it ain't much.
Thank you.
Dziękuję.
We'd like to do the same.
My też się odwdzięczymy.
Why don't we hold off on
Może poczekamy chwilę z...
Stay with us. We'd like the company.
Zostań z nami. W towarzystwie zawsze raźniej. No proste, oczywiście, że tak. Bierzemy Chucka. Chociaż wygląda jak jakiś bezdomny menel, który chował się w przyczepie szczał pod siebie. Nie gadaj, że będziesz grał. Nie no, proszę cię.
So that's it? We're cut loose?
Seems that way, yeah.
Nie, to na to wygląda świetnie.
Great. We don't got much left, so just gather whatever you have.
Nie zostało nam wiele, więc niczego nie zapomnijcie.
Let's go.
Idziemy. No i co no?
Want to ride?
Well, it sounds like you're taking my home.
Wygląda to, że zabieracie mój dom.
That's a yes, then.
Rozumiem to jako tak.
Couldn't find anything better for keeping the creepy crawlies out than that boxcar.
No toż w sumie wagon to jest dobre miejsce, tak?
Duck's sick.
Duck jest chory.
Get on the train, Clementine.
Wsiadę do pociągu, Clementine.
He's getting sicker.
Let me look at him.
Pogarsza mu się. Niech mu się przyjrzał.
Is the train really a good idea with Duck like that?
Czy pociąg to naprawdę dobry pomysł? Z Duckiem w takim stanie?
Maybe we should focus on one thing at a time.
Może skupimy się na jednej rzeczy.
Yes.
Tak.
What can we do here?
Co niby możemy tu działać?
We get on the train and we find something better.
Pojedziemy pociągiem, aż znajdziemy coś lepszego.
That is the plan.
Tak jest plan.
I think Lee just wants to talk it through.
Lee chyba chce to przedyskutować.
It's talked through.
Jak to przedyskutować?
Get on, Kate.
Wsiadaj, Kat.
I'll be up front. I don't want to hear any nonsense until we get where we're going.
Będę na przedziale. Nie chcę słuchać takich pierdół, póki nie dojedziemy na miejsce. Czyli Kat rozumie, o co chodzi z jej synem, tak? Tylko Kenny nie może się z tym pogodzić, ale wcale mu się nie dziwię, to przecież to nie jest takie proste. Racja? No co no, no jedziemy. Pa, pa! Ciuch, ciuch, 4070, nice. Kenny raczej rozumie, że jego syn nie przetrwa, ale no upiera się chłopaczyna i spoglądając na Bena, śmiem stwierdzić, że to Ben tak naprawdę podpieprzył te żarcie. Wiecie? Znaczy żarcie, leki. No cóż no, wczytywanie. Zobaczymy, co będzie dalej tak naprawdę.
I cyk, jedziemy sobie pociągiem.
It gotta be hard on you, eh? Three adults taking care of three kids.
Musi być trudno, co? Troje dorosłych i trzy dzieciaki. Bez urazy, synu.
No disrespect, son.
Było nas więcej.
There were more of us.
Dad get 'em?
Yes.
Oh, it's a shame.
Szkoda.
Lee!
Lee, jest mi tu potrzebny.
Lee, I need you right now.
Idź po Kena.
I need you to go get Ken.
What's...
Co to jest?
Would you get that off his face? My hands are full here.
Nie mam jak tego zrobić. Dobra. W tym miejscu kończę ten odcinek. I zobaczymy się w następnym. Ważne, że tajemnica pociągu została rozwiązana. Dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcineczku. Cześć.